Maszyny cyfrowe zwane komputerami dokonują analizy wszystkich dostarczonych informacji i wybierają najlepsze z możliwych rozwiązania.
Powinniśmy zacząć od komputerów, które de facto są znane głównie Ślązakom. A to z tej przyczyny, że były dostępne tylko w sklepach G. Kiedy górnicy pracowali w wolne soboty i niedzielę, tudzież w nocy, dostawali dodatkowe punkty bonusowe do specjalnej książeczki górniczej. Dla nich były zorganizowane sklepy, sieć handlowa na południu Polski. I oprócz oczywiście pieniędzy, które musieli wydać na ten sprzęt, musieli oddać część tych punktów zgromadzonych za pracę w niedzielę. Cały ten stolik, jak i tam w kącie, to są właśnie komputery B B C Acorn w różnych wersjach. Na przykład tam jest Acorn trzy tysiące z serii, które jeszcze przed wprowadzeniem Amigi na rynek biły ją na głowę możliwościami technicznymi, pojemnością pamięci, systemem operacyjnym.
Slot na dyskietki trzy i pół widzę.
Tak, ale bez, bez problemu działają z monitorem V G A współczesnym, S V G A. Tutaj jest cała rodzina komputerów Amstrad Schneider. Amstrad to angielska firma, która produkowała na swój rynek, oczywiście na świat. Oprócz Niemiec, gdzie na licencji firma Schneider podjęła się produkcji Amstradów pod nazwą Schneider Computer System. Są to ciekawe sprzęty ośmiobitowe, ale nie tylko. Możemy zobaczyć, tutaj kolega pracuje na Schneiderze, gdzie cały P C typu X T zamknięty jest w klawiaturze razem ze stacją dysków. Czyli to już jest jeden z protoplastów komputerów, których używamy w tej chwili wszyscy. Natomiast te pozostałe to są komputery ośmiobitowe. Ciekawa historia się wiąże z tym Schneiderem, bo to jest de facto edytor tekstu. Jego historia jest taka, że ktoś przywiózł go z Niemiec, napisał na nim pracę dyplomową, po czym kilkunastu studentów co roku odkupywało od siebie po napisaniu pracy ten komputer, pisali na nim nową pracę i sprzedawali. Na końcu łańcucha znalazłem się ja, za parę złotych mogłem odkupić już to. Computer harcerski. Spectra Video. Harcerski dlatego, bo był sprzedawany w składnicy harcerskiej. Obok komputera Timex. A tutaj następna, y, bardzo rzadka i bardzo interesująca konsola z początku lat osiemdziesiątych. Jest to Vectrex. Y, samo urządzenie konsoli jest zblokowane razem z monitorem dziewięciocalowym. Y, nieczęsto można zobaczyć grafikę wektorową.
Klimaty trochę jak strona.
Tak, tak. No i oczywiście najbardziej znany protoplasta wszystkich gier, czyli Pong. W wersji na konsoli Uniwersum. Akurat kolega tutaj Odpalił wersję na jednego gracza. No i cała seria pecetów wszelakiej maści. trzy X T ósmego marca obchodził trzydzieste pierwsze urodziny. Tam mamy dwa Commodory i dwa komputery ze stajni Atari. Pochodzą one tak mniej więcej z dziewięćdziesiątego czwartego, dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli z okresu, kiedy obie firmy pożegnały się z tym światem, plajtując hukiem. To jest pierwszy, jedyny i ostatni oficjalny komputer szkolny zatwierdzony przez Ministerstwo Edukacji do użytku szkolnego. Powstał we wrocławskich zakładach elwro w czasach,
Jedyne, czyli w sumie gdyby iść z duchem prawa, to do tej pory musieliby w szkołach używać czegoś takiego, żeby mieć zatwierdzenie ministerstwa.
no de facto tak, aczkolwiek pecety możliwościami prze, przewyższyły i w tej chwili uży, używamy pecetów w szkolnictwie.
Jasne.
Natomiast programowo był to rzeczywiście jedyny. Fajną rzeczą jest to, dlaczego taka sama obudowa jest jak w organach, które stoją obok i nazywają się Elwirka. Otóż czasy głębokiej komuny, kiedy powstał ten komputer, charakteryzowały się tym, że wszystkiego brakowało, nie było niczego. Trzeba było unifikować. Światła w Syrenie tylne były takie same jak światła w Warszawie. I tutaj sytuacja podobna. Najpierw powstały organy Elwira, których obudowę zaimplementowano potem do komputera elwro. I można powiedzieć, że ten komputer jest jedynym komputerem na świecie, który ma wbudowany uchwyt na nuty.
Że media, które były obecne na Digital Dragons w Krakowie.